Pierwsza połowa dwa tysiące czternastego roku charakteryzuje się na rynku najmu powierzchni handlowych utrwalaniem trendów, które zarysowały się na przestrzeni ostatnich dwóch, trzech lat. To znaczy, mam tutaj na myśli przede wszystkim proces, który już postępuje od jakiegoś czasu, umacniania pozycji najemców versus pozycji wynajmujących. Zmierzamy do, do rynku najemcy. Jest to szczególnie widoczne w mniejszych czy średnich ośrodkach. Ta tendencja nie jest jeszcze tak wyraźna w największych miastach, szczególnie w Warszawie. Niemniej jest to postępujący proces, którym, który pewnie będzie się pogłębiał. Przyczyną główną jest to, że obroty najemców nie rosną w takim tempie, jak życzyliby sobie tego najemcy, a co za tym idzie, nie jest to biznes tak opłacalny, jak powinien być, przy jednoczesnym dość dużym, dużej podaży nowoczesnej powierzchni handlowej. Mam tutaj na myśli nie tylko nową oddawaną powierzchnię handlową, której to oddamy w dwa tysiące czternastym roku aż pół miliona metrów kwadratowych, ale mam na myśli również starzejące się obiekty pięcio-, dziesięcio-, piętnastoletnie, które konkurują na rynku z powierzchniami nowo oddawanymi, sprawiając, że pojawia się bardzo wiele ciekawych ofert, które najemcy analizują i konkurencja między deweloperami, właścicielami jest tak duża, że presja na czynsze w kierunku ich zmniejszenia jest dość widoczna. Tak długo jak będzie się rozwijał rynek galerii handlowych, będą powstawać nowe galerie, tak długo najemcy będą w tych galeriach chcieli zaistnieć, ponieważ jesteśmy wciąż w fazie rynku rosnącego, nie dorosłego, nie, na pewno nie nasyconego jeszcze, a więc najemcy budują swój udział w rynku. I myślę, że te inwestycje, które się realizują i będą się realizowały, są na tyle atrakcyjne, że każdy najemca będzie, każdy, ale większość z tych, którzy są aktywni na rynku, będą chcieli zająć pozycję w takiej galerii.